Siemanko, z tej strony OliGamePlay, a dzisiaj nagrywam Clash Royale. Długo nie mogliście, jakby nie mieliście okazji zobaczyć tej gry na moim kanale, ponieważ zrobiłem sobie przerwę od tego trochę, ale już powracam, także śmiało mogę wam powiedzieć, że wracam do Clash Royale. Nie wiem na ile, natomiast póki co kilka odcinków nagram. Także jak możecie zobaczyć, mam minus 688 gemów, nie pytajcie dlaczego. Jestem w klanie Luksja, serdecznie zapraszam was do tego klanu. Mamy tam 800 chyba 50 któreś miejsce w top Polsce. Także całkiem ok. Liderem jest Yachu. Spoko klan w ogóle. No i was zapraszam, jak macie powyżej 3600 pucharków, to wbijajcie. Aktualnie mamy jakieś tam drugie miejsce mamy w Clan Warsach? Tak, chyba tak. Ale zazwyczaj mamy pierwsze, także no klan jest dobry, aktywność też. Więc co, myślę, że sobie zagramy jakąś wojnę, nie? Ponieważ mało mi nie brakuje do 5000 pucharków. Więc zobaczymy, co tu wyjdzie. Good luck. Zobaczymy. Może się uda, może nie. Spróbujemy. Okej. No, gościu chyba już się poddał, z tego co widzę. Ponieważ źle zaczął, w ogóle nie przewidział tego, że ja mogę taki kontratak zrobić. I w tym momencie on się... A nie, nie poddał się. Jednak mimo wszystko woli tutaj atakować. Ale to już chyba wiadomo, jak to wygra. Ponieważ mu na głównej wieży zostało 1362 punkty życia. No okej, nic nie stawia dalej. W takim razie ja to muszę to zagrać tak. Bo inaczej bez sensu się wysilać, nie? Teraz barbarzyńcy. No. Akurat do odcinka się pofarciło. Także dobrze. Golden Chest. Ile teraz pucharków? Coś nie chce załadować? Chwila. Nie, może załaduję za chwilę. A tymczasem chciałem was powiedzieć, że zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ na 10 tysięcy będzie no fajny konkurs na Paysafe Carda prawdopodobnie. Okej, mamy opening.
4951. Czyli to są takie dwie walki do 5000. No teraz postaram się jedną ugrać, a kolejną albo w następnym odcinku, albo poza odcinkiem. Spróbuję teraz jedną wygrać, a jak nie, to trudno. Okej. Także ja to muszę rozegrać tak, żeby mieć coś na tamtego gościa. Tak to zrobił. <laughs> Dobra. Jest to do zrobienia. Czy tutaj barbarzyńców, a tutaj jak Fire kurczę mole. Fire Spirit, ale to nie wyszło. To już muszę przyznać, że mi nie wyszło. Może to chociaż po części odeprę, ale... No, czyli na głównej wieży ja mu więcej zadałem obrażeń. Mimo wszystko mam mniejszy level ode mnie. Ale nie wiem, może się uda coś zrobić. A i tam jakiś czas temu, nie wiem, bo dawno nie grałem, był taki update, że są takie emotki różne. Więc też jest fajnie, nie no, fajne są nawet. Także wiecie. Tutaj postawiłem Mega Knighta za chwilę. Tylko muszę tutaj mieć pewność, że coś postawi, nie? Żeby tak nie było w ciemno, no właśnie. Żeby nie było w ciemno, widzicie sami? Sami widzicie. By poszło w ciemno, nie? Tu myślę, nic nie zrobi. No dokładnie. Tak nie wiem. Zaatakuję sobie tą wieżyczkę. Może się coś uda. O. I to jest akurat do przewidzenia było. Tylko że... A dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Teraz patrzcie, jak to zrobię. W miarę logicznie, żeby było. Tutaj jeszcze tak. Żeby jakoś to ugrać, nie? Żeby tutaj wygrać, nie powiem. Dobrze było, jakby się wygrało. Mało mnie dzieli od tej wygranej. Tutaj. W tym meczu, że tak to mogę nazwać. No natomiast zobaczymy, jak to za chwilę wyjdzie. Okej, chyba jest potrzeba Mega Knighta dać. Chyba jest taka potrzeba. Teraz patrzcie. Ja to robię tak. Kurczę, nie udało się. Nie zdążyłem. Jeszcze dogrywka, nie? Czy też dogrywka jest? Okej, super.
Super, kurde. Przepraszam. Przepraszam. Nie chciałem. <laughs> Dobra. Teraz nie, Hoga przestawiam, bo widzę, że jest ciężko. Dobra. Ja to mogę zrobić na... Poczekajcie, muszę się skupić. Przepraszam. Muszę się mocno skupić, żeby tego nie spierdzielić. Albo zapomnę coś. No tak, uciekło mi słowo, nie? Kurde. Jest pytanie, gdzie tutaj to postawić? Bo szczerze to mam dylemat mały. Tu mnie cisną tak. Dobra, 14, uda się. Ja wam mówię, że to się uda. O, dobra, dziękuję. Dobra gra. Także kolejna skrzyneczka. Jeszcze jedna bitwa i będzie 5000 pucharków. Natomiast to już w przyszłym odcinku bądź poza odcinkiem. Żeby nie było za dużo w jednym odcinku, wiadomo. Żebyście obejrzeli kolejny. Więc co, myślę, taki króciutki film. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawcie łapkę w górę. No i co, zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!